Cześć! W tym filmie pokażę pierwsze podstawowe ustawienia w świeżo zainstalowanym Debianie. Skonfigurujemy sudo dla użytkownika na dwa sposoby, a potem zainstalujemy dwa programy, które ułatwiają pracę w terminalu: Midnight Commander i neovim. Domyślnie w Debianie tylko konto root ma pełne uprawnienia do systemu. Root może wszystko: instalować programy, usuwać pliki systemowe, konfigurować sieć. Ale używanie roota na co dzień jest niebezpieczne. Jeden błąd i możemy uszkodzić system. Dlatego w Debianie lepszą praktyką jest korzystanie ze zwykłego użytkownika i tylko wtedy, gdy trzeba, używanie sudo. To pozwala na uruchamianie pojedynczych komend z uprawnieniami administratora bez ciągłego logowania się jako root. Dzięki temu pracujemy bezpieczniej i wygodniej. Na początku sprawdzimy, kim jestem zalogowany. Jak widać, jestem zwykłym użytkownikiem. Jeśli spróbuję użyć sudo, dostanę błąd, bo nie mam jeszcze zainstalowanego pakietu sudo. Najpierw zainstalujemy w systemie sudo. Aktualizujemy pakiety i instalujemy. Pierwszy sposób to dodanie użytkownika do grupy sudo. Ta grupa ma już wpis w pliku sudoers, więc wystarczy do niej dołączyć. Po restarcie sprawdzamy grupę użytkownika i testujemy sudo. Ok, jesteśmy rootem. Skoro mamy już sudo, możemy zainstalować Midnight Commander, prosty menedżer plików w terminalu.
W Midnight Commander poruszamy się strzałkami, tabulatorem zmieniamy panel, F5 kopiujemy pliki, F6 przenosimy, bardzo wygodne narzędzie. Dzięki niemu możemy przeprowadzać szybką interakcję z plikami z poziomu terminala. Drugim programem jest neovim, nowoczesny edytor tekstu w terminalu. Ustawmy jeszcze nasz nowy edytor, aby był domyślnym edytorem tekstu. Drugi sposób to dopisanie użytkownika ręcznie w pliku sudoers. To daje większą kontrolę, ale trzeba uważać, żeby nie popsuć pliku. W pliku możemy dopisać następującą linię.
Zapisujemy i wychodzimy. Teraz użytkownik ma dostęp do sudo. I to wszystko na dziś. Skonfigurowaliśmy sudo dla użytkownika na dwa sposoby i doinstalowaliśmy dwa podstawowe programy do pracy w terminalu: Midnight Commander i neovim. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Napisz też w komentarzu, o czym chciałbyś zobaczyć następne materiały, może inne narzędzia w terminalu, a może coś o konfiguracji Debiana. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.